Jesteśmy dwudziesta druga. Przepraszam, pięćdziesiąt trzy, zorane jak dzik. Przygody, jeszcze raz przygody. Ja nie wiem, co ja tam mówiłem dzisiaj, bo to jest po prostu amok. Drugi dzień walczę, kurwa, ze szpilkami, z, z, po prostu z, z półośką prawej strony. Robota prosta jak drut. I co się okazało, ale to jest, to jest efekt dwu, dwóch dni orki myślenia, o co chodzi. Ja nawet nie, nie przypuszczałem, że ludzie mogą tak, kurde, tak podchodzić do swojej pracy, czy do, do rozwiązań, czy tak się podpisywać pod czymś. No ale dobra, no to, to nie będę krytykował, czy czyjaś fura była, czyjaś sprawa, czyjaś fura, ale to, co się tam działo dzisiaj, to kosmos. Jeszcze nie wiem, czy mam w stu procentach oryginalną półośkę, bo to jest też bardzo ważne w tej historii, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi już dawno mi wskazywały, że mam oryginał, co było wyjściową bazą do zamawiania części, no bo zakładamy, że mam jednak samochód w oryginale. I nawet jakby są części nieoryginalne, no to one są dopasowane do oryginału. I to jest takie jakby dla mnie no A B C z A B C. No nie mówię, okej, zdarza się, że nie ma kasy. Zdarza się to czy tamto, yy, ale zawsze nawet nieoryginalne części w jakimś stopniu, na pewno nie aż tak utrudniającym życie, yy, czy tam jakieś inne gadżety. Yy, już nie wiem, co wcześniej powiedziałem, bo to jest po prostu za dużo myśli na dzisiaj, ale yy, ja to sobie przewinę, to zobaczę, jakie bzdury gadałem, ale mm, chodzi o to, że po prostu Hitchcock by kurwa tego nie wymyślił wszystkiego, co się dzisiaj działo, o taką może. Tego się podrobić nie da. Ja nie będę mówił, jakie to są rewiry Polski, skąd, mm, skąd, co, jak i tak dalej. Dla spostrzegawczych to jest wszystko na tym kanale. <laughs> Ale powiem wam, że jest taki cyrk, taki clown, kurwa, dzisiaj ze mnie był w tym cyrku, że szok. Kupiłem or... <laughs> I tu muzyczka z Benny Hilla powinna lecieć. Yy, powiem wam tak. Kurwa, jak kupujesz oryginalne, <laughs> nie pasuje. Jak kupujesz nieoryginalne, też nie pasuje. Dobra, okej. Kupiłem oryginalny uszczelniacz, żeby zrobić ten wyciek. Bzdura. Kilka rzeczy trzeba tam po...
Porozpinać, popatrzeć i gra. Zacznijmy od tego, że kurde próbowałem wypiąć bez y, y, spuszczania oleju z dyfra y, półośkę i już mi nie grało, już mi smród, kurczę, ja doszedłem później, dlaczego tak się stało. Pin nie mógł wyjść, walka, kurde, no ponad, ponad dzień solidny roboczy, bo a, że dojście, że kanału nie ma, no wszystko, że, że po prostu za duży wymiar szpilki, po prostu wszystko nie tak jak trzeba. Tak, żeby było, żeby trzymało na murbeton, gra, gra muzyka. Okej, dobra. Yy... Ze szpilką sobie w miarę jakoś poradziłem. Ona nie jest jeszcze wybita, ale mogłem ściągnąć półośkę. Wyciągnąłem półośkę. Wyczyściłem te słoneczko. Yy, nie. Odkręcam, kurde, bo to trzeba zaznaczyć tam, żeby te słoneczko później dobrze dokręcić tam. Takie tego, mówię, super. Przygotowany jestem tutaj do akcji, wiedzy full. Odkręcam słoneczko, ono w ogóle nie było dokręcone. Ja nie wiem, czy ja to wcześniej mówiłem, czy nie. Nikt nie dokręcił tego słoneczka. Tak było na sztukę, tylko trochę dokręcone. Bez żadnego, bez żadnej siły, bez momentu, bez niczego. Bez żadnego oporu. Masakra, że tam nie leciało, to, że ten podczas jazdy nie, nie, olej nie, nie wyciekł z dyfra, to jest, to jest cud jakiś, kurde, nie? To, to jest... No, to by były hece, jeszcze większy cyrk, cirkus byłby. Yy, później co z takich hec? A, wyczyściłem słoneczko, wyczyściłem dookoła, bla, bla, bla. Akcja odtwarzanie, kurde. No bo mam uszczelniać, mam o-ring, wszystko cacy. Odtwarzanie procesu. Yy, lecimy już ku dobremu. Jak no, sprawdzam o-ringi. Jeden dziurka taka, drugi taka dziur, dziursko. I kurde, nie mogłem dojść, co się dzieje. Zresztą w ogóle zdjęcia zobaczmy, żeby było wszystko jasne, bo ja tego po prostu nie jestem w stanie opisać. Zaraz ten... Coś tu przycięło. Jeżeli kogoś tutaj... Zaraz spróbujemy jeszcze raz. Komputer przycięło. Tutaj jeden o-ring i tutaj drugi o-ring. Tutaj jest, ja może zademonstruję tak. O, tutaj jest o-ring, yy, dziura taka odtąd dotąd, to co zresztą widać, można się przyjrzeć. A tutaj mamy drugi o-ring. No i teraz super. Tylko który jest oryginalny, który nie. Zagadka dla was. No dobra, trzy sekundy i na zastanowienie. Jeden o-ring, drugi o-ring. Który jest oryginał, przez który nie powinno ciec? Otóż odpowiedź jest prosta. Cieknie przez obydwa. <laughs> Cieknie przez obydwa. Z tym, że ten jest lepiej spasowany i żeby was to nie zwiodło, to jest nieoryginalny o-ring, a to jest oryginalny o-ring z taką dziurą. Siedziałem nad tym cztery godziny, no bo skoro półośka jest oryginalna, no to co może być nieoryginalne? O-ring oryginalny, wszystko ten. Mówię, lecę tokiem myślenia, kurde, majstrów. Mówię, mówię, ja pierdolę. Hitchcock by naprawdę <laughs> tego nie wymyślił. Oni wzięli to, ściągnęli wszystko na tokarkę, ponieważ żeby wcześniej był oryginalny o-ring i to był taki kołnierz, który wypełniał tą wolną przestrzeń. Oni mieli pod ręką ten o-ring, kurwa, z mniejszą dziurą, po prostu z średnicą mniejszą. Upierdolili ten nadmiar, kurde, materiału, spasowali z tym o-ringiem i gra, kurwa, i wstawiamy. I to jest rozwiązanie zagadki, dlaczego po prostu oryginały, wszystko oryginalne nie pasuje. Mówię nie. To było za grubo już na moją głowę. Na szczęście doszedłem tutaj na miejscu do, do ten, do, do ładu z tym wszystkim. Trochę czasza odpoczęła, bo kurde, przez chwilę, bo to takie tak, to jest, to jest jak rak. To jest jak wrzód na dupie. Siedzi i nie puszcza. I taki piorun, pff, piorun wiedzy. Jebnął mnie, kurde, i się rozłożyłem. Mówię, kurwa, to trzeba być asem, żeby na drugi dzień sobie nie zamówić o-ringu, a kurwa, na, wypierdolić paprochy i, i na stół, i na tokarki. Chyba że jakieś cudawianki siedziały na trasie w Bułgarii, kurwa, czy Rumunii na zamku Drakuli i trzeba było jechać do domu, no to może kowale tacy, to by pasowało nawet, szczerze powiem. Nie odbierajmy chłopakom, że tam mechaników nie ma, ale wschodnie klimaty, to, to tak mogło być, włącznie z naszymi terenami, kurczę. Bryka skąd była, ta stamtąd była, no i koniec. No, grubo, grubo, grubo i tyle. No to ja tylko zakończając tę, tę, tę smutną opowieść, bo to jest smutny temat, że, że, że po prostu na, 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 na odwyrtkę wszystko. Zamiast kurwa dopasować za trzydzieści złotych ten, trochę jak na złość, ale dobra, to już nieważne. Konkluzja jest prosta. Zaraz dojdę, zaraz dogram drugi film.